Dostałem prezent od Pawła, telefon albo stoper, żebym wiedział, kiedy skończyć. Z budzikiem jest, nie? Po, po dziesięciu minutach. Myślę, że to jest niesamowita mądrość Boga, którą możemy odkrywać i możemy rozpoznawać w drodze naszej formacji, że szkoła głoszących złączyła nam się z podręcznikiem Szkoły Modlitwy Osobistej. Bo słowo, które nie wypływa ze spotkania z Bogiem, to słowo puste. Nawet najprostsze słowa, to co słyszeliśmy w ubiegłym tygodniu, w tym wprowadzającym spotkaniu do Szkoły Głoszących, nawet najprostsze nasze słowa, świadectwo naszej codzienności, jeżeli będzie niesione modlitwą, spotkaniem z Bogiem, to będzie się aktualizować w życiu innych w bardzo mocny, wymowny sposób. Będzie świadectwem Boga, nie tylko naszym. I myślę, że, że to jest piękne prowadzenie Boga i, i warto w tym kontekście też ten podręcznik sobie rozważać, patrząc na to prowadzenie i na ten fundament głoszenia, każdego głoszenia, do którego jesteśmy zapraszani i będziemy zapraszani, że on ma zakorzenienie w naszym osobistym spotkaniu z Bogiem właśnie przez modlitwę. I zobaczcie, że to jest to, co przez ten tydzień nam się pokazywało, co rozważaliśmy, to, że Bóg jest inicjatorem każdej modlitwy, a przez to, że od modlitwy też na modlitwie słuchamy Jego głosu, szukamy tematów, inspiracji do głoszenia, to też On jest u początku wtedy, wtedy tych konferencji wszystkich głoszeń, świadectw, do których będziemy zapraszani. Czyli Pan Bóg właśnie ma jakiś większy plan i potrzebne nam jest posłuszeństwo, wsłuchanie się, szukanie też, nie patrzenie na pewne rzeczy jak na jakieś obciążenie dodatkowe czy dwutorowość, bo w Bogu nie ma podziału. W Bogu Bóg jest jednością. Zobaczcie, że chociaż jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym, to jedno myśli, jedno czyni, jedno czuje. Właśnie jest tak silnie zjednoczony. I to, co robi też właśnie, jeżeli poznajemy Boga, formujemy się, chcemy być Jego uczniami, To, to nas zawsze będzie scalać, nawet jakby jakaś się wydawała, że jest podwójna formacja, ale zobaczcie, że to wszystko jest ze sobą złączone i, i myślę, że tak to warto, warto przeżywać te tygodnie między szkołą głoszących jako fundament w ogóle dla tej szkoły, jako takie miejsce spotkania, odkrywania wielkiego Boga. Kiedyś chyba przy Szkole Człowieczeństwa e, mówiłem wam o statystykach, tak? E, mamy nawet specjalistów w tym zakresie, że dzieci jako pierwsze słowo e, wypowiadają najczęściej e, niekoniecznie mama albo tata, tylko daj. Tylko daj. E, I e, tak zacząłem sobie myśleć, jak przygotowywałem pierwszy raz tą konferencję, właśnie o tym, jakie są początki w ogóle modlitwy, bo, bo teraz pogłębiamy, rozwijamy, ale, ale tak sięgnąłem sobie do początków i myślę, że podejrzewam, że nawet dla stu procent nas modlitwa właśnie od tego <laughs> słowa się zaczęła. Że modlitwa nam się na początku gdzieś drogi wiary kojarzy z tym, że przychodzę, żeby o coś poprosić Pana Boga, nie? Nawet mówimy, modlę się o coś, a nie modlę się, to znaczy jestem przy Bogu. Daję swój czas, daję swoją obecność Panu Bogu. To jest gdzieś tam dalekie, nie? Nam myślenia i powiązania z modlitwą, to jest w ogóle istotą modlitwy. Stanięcie w obecności Boga i uświadomienie sobie, że przychodzę do kogoś, kto na mnie czeka, że w końcu znalazłem czas, znalazłem taką przestrzeń w swoim życiu, żeby poza całym kontekstem codzienności spotkać się z Nim. I to jest ważne właśnie, żeby pozwolić moim spotkaniom z Bogiem dojrzewać, żeby od tego pierwszego daj pójść dalej. To jest w ogóle ciekawe, nie? Bo jak skoro dziecko się uczy z tego, co słyszy, a jak najczęściej zaczyna mówić daj, to, to tego daj musi dookoła dużo padać. I bardzo interesowni się robimy też przez to, że, że nasze życie tak zaczyna wyglądać, to też robimy się tacy interesowni w życiu wiary. Ale Pan Bóg nas zna i skoro jest inicjatorem wszystkiego, skoro ciągle wychodzi nam naprzeciw, to z tego naszego daj potrafi skorzystać, żeby nas do siebie przyciągnąć, żebyśmy właśnie wydzielili skrupulatnie ten czas Jemu na spotkanie, żeby to pragnienie w nas pogłębił. Przychodzimy z najprostszymi pragnieniami, czasem z bardzo trudnymi sprawami, bolesnymi, Ale interesownie. I Pan Bóg z tych pragnień korzysta, żeby pokazać, objawić nam siebie jako źródło wszelkiego dobra, jako źródło zbawienia w naszym życiu, czyli też źródło wypełnienia pragnień, które w sobie nosimy. I w sumie modlitwa do tego ma dorastać, tak? Rozwijać się. Te potrzeby zewnętrzne są takim startem, początkiem, tak jak przy studni, nie? To pierwsze rozważanie Jezus z Samarytanką. Takich sytuacji w Biblii byśmy znaleźli mnóstwo. Moglibyśmy szukać różnych historii i nawet zobaczyć, że od tego zaczynała się droga apostołów, nie? Oni rzucali wszystko nie z nadziei na zbawienie w sensie odpuści nam grzechy, <laughs> doświadczymy przebaczenia i wolności, tylko Rzymianie w końcu dostaną bęcki, doczekali się. Dlatego nie byli gotowi rzucić wszystko. I czasem nie, coś musi naszym życiem wstrząsnąć, żeby w końcu modlitwa stała się modlitwą, żebyśmy rzucili wszystko inne i stanęli z tym, co nas rujnuje przed Bogiem. I dopiero takie doświadczenia czasem nas wyciągną z takiej rutyny i postawią w obecności Boga takiej autentycznej, nie pomiędzy innymi obowiązkami, nie z myślą o tym, czy odmówię pacierz w ciągu reklam <laughs> między tymi w przerwie filmu i tak dalej, tylko właśnie na to, żeby, żeby to był uczciwie czas spędzony z Bogiem, chciany czas, wyczekiwany. I Pan Bóg korzysta najpierw z tych prostych pragnień, żeby nas przyciągnąć w ogóle do spotkania z sobą i tam się zaczyna objawiać, tam się nam pokazuje. Zobaczcie, że powołanie patriarchów tak wyglądało, nie? Bóg nieznany totalnie Abrahamowi, pośród in, plejady innych bogów nagle się pojawia, objawia, zaczyna dialog z Abrahamem. Mojżesz, yy, który słyszał, że jego lud ma jakiegoś Boga, ale całe to życie zostawił, yy, tylko ze słyszenia znał, yy, nagle Bóg wyciąga go poza pustynię yy, w symbolu yy, płonącego krzewu i rozpoczyna z nim dialog. Przedstawia mu się, jestem Bogiem bliskim, tym, który jest tu obok ciebie, który, którego istotą jest istnienie, bycie blisko. I nagle właśnie, żeby przemienić te pragnienia w cel... Wczoraj, chyba wczoraj była ta Ewangelia, nie? Właśnie tam Jezus w tej dyskusji mówił właśnie o tym, że przychodzicie do mnie, bo jedliście chleba dosyta, Tylko dlatego, a, a dostaniecie nowy pokarm. Czyli zobaczcie, korzysta najpierw z pragnienia ziemskiego, nakarmił chlebem, ale żeby rozbudzić i pokazać większe pragnienie, które jest w nich, a które może być zaspokojone tylko Bogiem. I to do tego mamy do, dojrzewać przez cały czas trwania na modlitwie, do tego, żeby znaleźć, odkryć w sobie czasem nienazwane pragnienie, pragnienie Boga, pragnienie bliskości z Nim, Jego miłości, zobaczyć, że te wszystkie inne pragnienia wtedy, przy tym jak zaczniemy je realizować w ten sposób, że przychodzę na modlitwę, żeby spotkać Boga, doświadczyć Boga, nie po to, żeby, żeby coś uzyskać dla siebie albo żeby, nie wiem, doświadczyć jakiejś samorealizacji, że, że, że coś robię dla Boga, nie? Bo skoro Bóg jest inicjatorem, no to On już dawno jest przede mną w tym darze. I właśnie to pragnienie Boga, żeby je w sobie dostrzec w ogóle i pragnienie tego największego daru, jakim jest sam Bóg. Żeby przekierować te pragnienia z tych rzeczy takich zewnętrznych, byśmy powiedzieli, na obecność Boga. Żebym w trudzie jakimś, jak przeżywam jakiś trud, nie pierwsze pragnął rozwiązania, nie, nie wiem, ból, to wszystko ustanie, strach i tak dalej, tylko pierwsze, czego żebym zapragnął, Boże, pragnę, żebyś tu był blisko, żebym czuł Twoją obecność. Żebym mógł doświadczyć, że, że Ty idziesz razem ze mną. Wiem to, ale, ale potrzebuję jakiegoś sygnału takiego potwierdzającego teraz, takiej dłoni położonej na ramieniu, że, że Ty tu jesteś, że mnie prowadzisz. Druga ważna rzecz, którą ten tydzień przed nami odkrywa, to skoro Bóg we wszystkim wychodzi naprzeciw, to On zawsze na nas czeka z modlitwą. Nie, ze spotkaniem, przepraszam. Na nas czeka i wszystko, co my robimy, jest tylko odpowiedzią. Zobaczcie, że nie mamy wyznaczonych godzin na modlitwę, że możemy się modlić, rozmawiać z Bogiem tylko od dziewiątej do jedenastej. Na Anioł Pański robi Pan Bóg przerwę, piętnaście minut jeszcze z nami porozmawia i później dopiero wieczorem nieszpory od siedemnastej do, do dwudziestej i na apel jeszcze, nie? Ale to Maryja wysłucha i przekaże Panu Bogu. Jeszcze koronka o piętnastej. I nie ma wyznaczonych godzin. On zawsze czeka, on zawsze tęskni i jest gotowy się z nami spotykać. I to jest piękno i też mądrość ludu pierwszego wybrania, który w niezwykły sposób był wychowywany przez Boga do tej bliskości z Nim. I chciałbym, żebyśmy z tej pedagogiki Boga zaczerpnęli i wzięli dla siebie właśnie po tym pierwszym tygodniu rozważań, bo myślę, że istotą tego jest na, nauczenie się takiego uzmysławiania sobie stawania w obecności Boga. Że żebym na chwilę właśnie te wszystkie pragnienia, to co stało się przy studni z Samarytanką, w pewnym momencie Jezus się przedstawia, otwierają się jej oczy, rozpoznaje to głębokie pragnienie Boga, Zbawiciela. Ona czuje, że tego rzeczywiście za tym dąży, pragnie wolności, pragnie przebaczenia tego, co jej w życiu nie wyszło, błędów. I nagle stoi przed tym, który jest jej w stanie to wszystko dać. Odkrył najpierw te pragnienia w niej, pogłębił i to pragnienie bliskości, które w niej było, realizuje właśnie w ten sposób, pokazując, że jest też źródłem niewyczerpanym, że, że cały czas jest dla niej właśnie dostępny, nie? Przez ten czas, że, że to źródło, bliskość Boga jest nam dana na zawsze, na wieki, na wieczność i ona nie ustępuje, nie odda- to my możemy oddalić się od Boga, ale On jest zawsze bliski. Możemy Go nie zauważać, odwrócić się, nie? Jak dziecko nam nauczone powiedzieć, nie widzę cię, nie ma cię tu. Ale, ale On jest i jest Bogiem bliskim i w każdej chwili możemy zwrócić się na nowo ku Niemu. I ona tego doświadczyła i Bóg nas zaprasza do tego, żeby się uczyć stawania w tej obecności, żeby od tego modlitwę rozpoczynać. To, co mówiliśmy przy szkole walki duchowej, o tym, jak Ignacy podpowiadał, nie? Wejście w ogóle na modlitwę, na medytację, żeby już w progu miejsca, gdzie się mamy modlić, się zatrzymać, nie wchodzić i zmówić Ojcze Nasz. Postawić się w obecności Boga. Wchodzę na spotkanie z Bogiem. Rozpoczynam spotkanie z Bogiem. Izraelici to podkreślali na przykład przez, przez strój, tałes, który zakładali, czyli taki symbol uroczystej białej koszuli. On ma też pogłębioną, pogłębioną później przez teologię żydowską znaczenie, pogłębili na to, że to jest ta taka, ta, takie też przypomnienie namiotu spotkania, wejścia w obecność Boga. Ale zobaczcie, że takie zewnętrzne znaki nam są potrzebne, bo my się komunikujemy przez ciało, przez, przez nasze zmysły i takie zwykłe rzeczy, które właśnie, jeżeli ktoś tylko pozostaje na zasadzie prawa, czyli muszę się pomodlić, bo, bo muszę, <laughs> bo Pan Bóg na pewno tego ode mnie wymaga, czyli to jest czynność zewnętrzna, tam nic ze spotkania nie ma, no to rzeczywiście jak ktoś tak prawniczo podchodzi, to czy klęczę, czy stoję, czy leżę, to będzie miało yy, ogromne znaczenie. Dlaczego? Bo na przykład jak leżę, to mogę być ukarany. <laughs> Albo jak klęczę nierówno, to też nie, pół modlitwy będzie niewysłuchane. A tu jak wchodzimy na spotkanie, to się zmienia nastawienie, bo zobaczcie, że na różne spotkania idziemy, to się w różny sposób przygotowujemy, inny strój, tu formalny, tam mniej formalny, na jedno spotkanie coś ze sobą zabieramy, na inne nie i tak dalej. I tu też, jeżeli wchodzę i stawiam się w obecności Boga, to nie będę miał takich problemów z tym, nie? Czy klęknąć, czy stać. Wiem, kogo spotykam, wiem, że staję przed moim Bogiem i wiem, że On patrzy na mnie i pozwala mi do siebie mówić Ojcze, traktuje mnie jak swoje dziecko, więc wiem, że pierwsze, czego ode mnie oczekuje i chcę, to, żebym był autentyczny, żebym był sobą, żebym nie kłamał też swoją postawą. Bo czasem to jest taka podstawowa blokada w spotkaniu z Bogiem, że przyjmujemy jakieś pozy, że chcemy się przypodobać innym, że właśnie też w ten jurydyczny, taki prawny mechanizm wchodzimy i gdzieś jestem wykończony i nie wiem, klęknę na siłę, nie? I dobra, nie będę. <laughs> Coś głupiego przyszło na myśl. Żeby się nie zagalopować. Wróćmy do Szema. <laughs> Jest piękna modlitwa, której Izraelici się uczą od najmłodszych lat i kilka razy dziennie się nią modlą. Modlitwa przymierza z Bogiem, która zaczyna się od słuchaj, Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Adonai Elohenu, Adonai Echad. Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. I zobaczcie, że to jest postawa stanięcia w obecności Boga. My najczęściej jak przychodzimy, to ten czas mamy, nie? Zarezerwowany, wyizolowany jak najszybciej, więc stajemy, no i skoro tego czasu mało nam na modlitwę zostało, to co, od czego zaczynamy? To mi jest potrzebne, to mi jest potrzebne, tego nienawidzę i tak dalej, nie? I, i cała lista leci. A, a tu jest pokazane, stajesz przed kimś, kto cię przekracza, kto cię zna lepiej niż ty sam. Milcz <laughs> i słuchaj. I myślę, że od tego warto zaczynać każdą modlitwę. Stanąć w obecności Boga, uświadomić sobie, że staję w obecności Boga, znany w tych rejonach, nie z działalności na szczęście przestępczej, ksiądz Marek B.
Znany też jako B M X. Pięknej rzeczy mnie nauczył, jak brewiarz odmawialiśmy gdzieś tam na wyjazdach, jak byliśmy w wakacje, to on zawsze dostawia trzecie krzesło, jak się zaczynamy modlić. I mówi, że to dla Pana Boga, bo On jest pośród nas, żebyśmy nie zapomnieli przypadkiem o Jego obecności, jak się będziemy modlić. Żebyśmy nie zaczęli się do siebie samych modlić albo do siebie nawzajem, tylko żeby pamiętać cały czas o Jego obecności. I, i to jest to stanięcie w obecności Boga. I właśnie pierwsza rzecz na modlitwie, myślę, że bardzo warto zamilknąć na chwilę. Niech zejdzie całe to ciśnienie, ten plan, jaki sobie ułożyliśmy na tą modlitwę i sobie uzmysłowienie, mam być sobą. On mnie zna najlepiej i, i wie, kiedy udaje. To ksiądz Piotrek Pawlukiewicz kiedyś mówił chyba w Zwiastowanie Pańskie na kazaniu właśnie o tym, że wiele osób sobie wyobraża relację w Świętej Rodzinie, nie? Że przychodzi Pan Jezus do domu i Najświętsza Panienko, już jestem, proszę Cię, podaj mi wieczerzę, pomódlmy się. Nie? I że, że to nie tak, że, że, że jest relacja miłości i, i dziecięctwa. Jeżeli jest, zaczynamy być rzeczywiście dzieckiem przed Bogiem, stajemy się prawdziwi, stajemy się autentyczni i to milczenie nam w tym może pomóc, w tym, żeby zostawić swój plan na modlitwę, a pozwolić Duchowi Świętemu stworzyć tą przestrzeń, żeby On przyszedł, żeby nas napełnił sobą i żeby On się zaczął w nas modlić, żeby On stał się tym, który pokieruje tą modlitwą. Co daje modlitwa Szema? Izraelici mają na paseczkach, rzemykach takie pudełeczka z tą modlitwą i na czas tej modlitwy bardzo ci ortodoksyjni przywiązują ją sobie do nadgarstków i do czoła. Ci bardziej leniwi wpadli na pomysł, żeby haftować na tałesie właśnie, na rogach tałesu i na koronie tałesu, to się tak nazywa korona tałesu, fragmenty tej modlitwy albo psalmów. I wtedy sobie do kciuków tylko przywiązują tałes i zakładają go na głowę, bo ci bardziej ortodoksyjni na głowie tałesu nie mają, tylko mają go na ramionach. I modlą się tą modlitwą. Po co mówię o tych wszystkich gestach i symbolach? Bo to, co mówiłem, potrzebujemy pewnych znaków, żeby przypominały nam, pokazywały, uświadamiały tą przestrzeń duchową, pokazywały Boga, który jest duchem też w tej naszej przestrzeni życia, która jest przecież materialna, zmysłowa. I jak brzmi ta modlitwa? Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swoim duchem, a bliźniego swego jak siebie samego. Przechodzi w przykazanie miłości.
Po pierwsze, pamięć jest istotą tej modlitwy. Ona tak często w ciągu dnia, pięć razy w ciągu dnia była odmawiana, żeby zachować żywą pamięć o Bogu w ciągu całego dnia. Myślę, że to jest coś, co nas wprowadza świetnie w modlitwę. Jeżeli w codzienności pamiętam o Bogu, o Jego obecności, żyję, zaczynam żyć w Jego obecności takiej świadomej, to nie mam problemu z tym, żeby w ten czas, który jest modlitwą, czasem zarezerwowany tylko dla Niego, wejść, żeby ten czas dla Niego stracić, to o, o czym była mowa i myślę, że w ogóle tak powinniśmy zaczynać się modlić, uczyć modlitwy, albo jak przeżywamy kryzys modlitwy, to do tego wracać, do tracenia czasu dla Boga, siadania w ciszy yy, i siedzenia tyle, ile wysiedzę i ile dam, ile jestem w stanie oddać Panu Bogu czasu za darmo, nie spodziewając się niczego w zamian, nie wypowiadając przed Nim żadnych słów, nie starając się przejmować w jakikolwiek sposób inicjatywy, tylko się Jemu poddać. Właśnie w ten sposób. Zachęcam do praktykowania, szczególnie w czasach kryzysu właśnie życia modlitwy, tego typu spotkania z Bogiem. Druga rzecz to wpływ, jakie to spotkanie ma mieć na Izraelitę, ta modlitwa. Wiązali te pudełeczka w nieprzypadkowych miejscach, bo autentyczne dla nich spotkanie z Bogiem to słuchanie. Oni tam szli słuchać, ten czas w ciągu dnia przerywali, żeby posłuchać Pana Boga, żeby Pan Bóg, zobaczcie, jak przerywam swoje działanie w ciągu dnia, żeby słuchać, to po co? Nie żeby mówić, żeby poprosić, o to mi nie idzie, tamto mi nie idzie, przypomnij mi, Panie Jezu, jak będę chodził z pracy, żebym kupił bułki na kolację. Nie? Yy, tylko jak ten czas przerywam po to, żeby słuchać, to po co? Panie Boże, skoryguj. Ty mi powiedz, co jest nie tak, co jest do zmiany, w jakim kierunku ma Pan Bóg korygować, będziesz miłował. Będziesz miłował Pana Boga całym sercem. Czy to, co robię, żeby usłyszeć, czy to, co robię, jest w tym całe moje serce dla Boga. Yy, czy w tym, co robię, yy, czerpę z tego radość i się rozwijam. Czy to mnie niszczy? Czy to, co robię, yy, przyniesie owoce miłości w życiu drugiego człowieka, czy kocham przez to, co robię innych? To daje szema, to zatrzymanie się. I zachęcam Was, żeby, żeby trochę wrócić do, do tej praktyki. Nie, nie musi to być modlitwa szema, ale właśnie takiego przerywania codzienności czasem na słuchanie. Nie, nie na mówienie, nie na te strzeliste, też piękne praktyki, ale na słuchanie, na wsłuchiwanie się w Boga. I wiązali te pudełeczka, nie pamiętam, ksiądz Artur nie pamiętam, jak one się nazywają,
Filakterie.
do filakteria to chyba były te frędzle.
Nie?
Te tefli. Mhm.
Mhm.
I wiązali je po to, żeby Słowo Boże, Słowo Boga kształtowało ich sposób myślenia, żeby było obecne w ich czynach i żeby było na ich języku, bo to jest później kontynuacja w Księdze Powtórzonego Prawa modlitwy Szema. Niech to słowo będzie wypisane w waszych sercach, w waszych myślach, niech będzie w waszych słowach i objawia się w waszych czynach. I to są owoce modlitwy, takiego autentycznego spotkania z Bogiem. Zaczynam myśleć, nie? Jak, zobaczcie, co się z nami dzieje, jak odchodzimy po spotkaniu z osobą, którą kochamy, która jest dla nas ważna, po dobrym spotkaniu. Myślimy o tym dalej. Zawieramy w myślach tę osobę i autentyczna modlitwa, która jest spotkaniem nie ze sobą, nie ze swoimi pragnieniami, tylko, tylko właśnie odkryciem, że, że tym pragnieniem mojego serca jest Bóg, to sprawia, że jak wychodzę z modlitwy, wracam w codzienność, to, to nie przestaję o nim myśleć. To, że to spotkanie ma wpływ na moje działanie, bo, bo skoro myślę o Bogu, to też podejmuję decyzję właśnie ze względu na Niego. I myślę, że, że to tyle. Ile mówię? Nie wiem, czy nie zatrzymałem Ci, Paweł. Chyba nie. To już nie będziemy słuchać Ojca Badeniego. Jeśli chcecie posłuchać Ojca Badeniego, co mówi o stawaniu w obecności Boga i żywej obecności Boga, przesłuchajcie konferencji dla młodszej wspólnoty.